Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Kasia.
I Dorota.
Tak serdecznie witamy. Dziś łączymy się z Tobą z Herford. Jesteśmy w Herfordzie i mamy ciekawy przekaz do przekazania dzisiaj dla Ciebie, a w szczególności dla kobiet, które mieszkają w innym państwie, poza Polską, które są na obczyźnie. I dzisiaj swoją historią podzieli się z nami Dorotka. Ma bardzo ciekawą historię. Historia poczucia samotności po przyjeździe Doroty do Niemiec, a możliwości rozwoju zarobkowe, zawodowe oraz odnalezienie siebie w grupie kobiet wspólnie wspierających się i działających. I Dorota się podzieli, co jej właśnie towarzyszyło, z czym się borykała, z jakim problemem, gdy przyjechała do Niemiec. I w ogóle, bo byłaś, Dorotko, też w innym państwie, prawda? W innym, poza Niemcami. Dorotka, podziel się proszę swoją historią, jakie problemy mają kobiety, które przyjeżdżają do obcego państwa, z czym się borykają?
Dokładnie. Przede wszystkim to jest samotność, brak kontaktów. Ja na początku wyjechałam w celach zarobkowych do Włoch. Tam była tylko moja siostra. Języka kompletnie nie znałam włoskiego, więc uczyłam się wieczorami w domu, tam gdzie pracowałam i muszę powiedzieć szczerze, no ja byłam wtedy sama, nie miałam własnej rodziny, więc miałam ten czas na taką naukę. Ale muszę podkreślić, że tam miałam swoją siostrę, która mi bardzo pomogła w wdrożeniu się w to środowisko.
Czy nie byłaś całkowicie sama też zostawiona sobie?
Nie byłam całkowicie sama, nie, ale w sumie przez cały dzień można powiedzieć, że byłam tylko sama z kimś obcym, gdzie nie znam języka. Ale to wdrożenie się było bardzo takie, bardzo, bardzo fajnie się wchodziło w to, ponieważ ludzie byli bardzo kontaktowi, bardzo mili.
Italia, mówimy o Italii, kiedy Dorota wyjechała do Italii.
Tak, to były Włochy, tak.
Tak.
I dodatkowo klimat. Ja byłam cały czas z tymi z obcymi, znaczy z obcymi, no nie z Polakami, więc
Mhm. Ze Włochami. Mhm.
ten kontakt z językiem miałam bardzo, bardzo taki intensywny. I to mi, którzy mówili tylko w języku, tak, w języku włoskim, więc
Aha, bo byłaś w gronie ludzi włosko mówiących. Mhm. To dużo daje, będąc w obcym państwie, daje bardzo dużo, jeśli przebywamy wśród ludzi danej narodowości, czy na przykład jak Italia, wśród osób, które są Włochami, którzy mówią w języku włoskim.
tak. Mhm.
Wtedy ten język jednak jest szlifowany.
Dokładnie, wtedy to bardzo, bardzo fajnie się wchodzi w to osłuchanie plus kontakt na okrągło, można powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Więc tam nauczyłam się języka, nauczyłam się kultury, poznałam ludzi, poznałam piękne środowisko.
Italia, słońce, gorący klimat i mentalność ludzi też gorąca.
Italia, dokładnie. <laughs> Tak, zdecydowanie. Tutaj w Niemczech, jak przyjechałam do Niemiec, poznałam swojego męża przez internet i język niemiecki miałam w szkole średniej. <laughs> Miałam w szkole średniej, uczyłam się go, ale naprawdę pierwsze co, to jest najlepsza nauka, żywy kontakt z językiem.
Tak.
Więc tutaj jak przyjechałam do Niemiec, to borykałam się z taką, że tak powiem, z takim problemem, gdzie była samotność. Nie miałam żadnych znajomych, oprócz mojego męża oczywiście. I dopiero jak poszłam do szkoły, tam poznałam nowych ludzi, mogłam ten język jakby rozwijać, otwierałam się i było mi po prostu łatwiej wchodzić w środowisko nowe.
Próbować. Mhm. Ale weźmy też pod uwagę, że mentalność niemiecka, a mentalność włoska to są totalnie różne światy.
Tak, to jest zdecydowanie coś innego.
Totalnie różne światy.
Zdecydowanie.
Tego nie można nawet porównać, słuchajcie.
Mhm.
Niemiecka mentalność jest specyficzną mentalnością.
Mhm.
Jeśli ktoś nie był tutaj wśród Niemców, wśród tej mentalności, no to tak nie do końca też będzie umiał to zrozumieć. My Polacy jesteśmy sami w sobie dość gorącymi ludźmi, otwartymi, mamy temperamenty, mamy jak Italia, tak.
I otwartymi. Mhm. Tak. Właśnie bardzo podobnie jak Włosi. To jest dokładnie praktycznie to samo.
Dokładnie. A Niemcy niestety wycofani, są zamknięci, tak, konserwatyzm jest duży, więc to są naprawdę różne światy.
Mm. Są bardzo, bardzo tacy, tak, konserwatywni.
I tutaj odnaleźć się w państwie niemieckim to jest też wielka sztuka, muszę powiedzieć.
Ale mamy duże plusy, bo jest bardzo dużo obcokrajowców.
<laughs> Tak, właśnie.
<laughs>
Tutaj spotkamy najróżniejsze mentalności i najróżniejsze kultury.
Dokładnie. I w sumie fajnie jest się z takimi osobami komfortować i porozumiewać, kontaktować, bo mamy podobne problemy.
Kontaktować. Tak. Czyli widzimy, z czym się kobieta, która wyjeżdża za granicę, bo jest bardzo dużo, spotykamy tych kobiet bardzo dużo, są różne powody wyjazdów.
Mhm. Tak.
Najczęstszym powodem wyjazdu jest jaki powód?
Myślę, że zarobkowy.
Zarobkowy, finanse.
Mhm.
To jest najczęstszy powód wyjazdów za granicę.
Za granicę. Czy to kobieta, czy mężczyzna, czy cała rodzina z powodów finansowych.
Tak. A tak naprawdę są inne możliwości też zarobkowe, o których zaraz powiemy.
Mhm. Mhm.
Kolejnym takim problemem, którym się później borykają te kobiety, czy też inne osoby, ale głównie mówimy teraz tutaj do kobiet, to są właśnie problemy tej samotności, jak powiedziałaś, Dorotka, brak kontaktów, brak osób obok siebie, tak jak ty mówiłaś tutaj u ciebie, prawda, jak to było?
Mhm. Tak.
Czułaś się po prostu samotna.
Czułam się samotna, bo wszyscy moi znajomi byli albo we Włoszech, albo w Polsce. Wszystkie moje kontakty jedynie przez telefon, no jeszcze kiedyś, to było 15 lat temu, a nawet we Włoszech jak byłam, to już 20 lat temu, gdzie ten internet to dopiero były takie początki, można powiedzieć, więc ja dzwoniłam z budki telefonicznej.
To takie początki konkretne.
<laughs> Takie początki, tak. Więc to był taki O czym ja mówiłam?
Te początki bez kontaktów, prawda, do innych osób, żeby zadzwonić, żeby się skontaktować.
Tak. Tak, to tylko właśnie przez telefon.
I tak później powolutku zaczęły się rozwijać w niemieckie kontakty, prawda?
Tak, to właśnie wtedy, jak bo urodziłam <clears throat> dziecko, założyłam rodzinę, więc dopóki dziecko było w domu, praktycznie nie miałam żadnych kontaktów.
Mhm.
Fakt, jak zaczęłam chodzić do szkoły i uczyć się języka, to była szkoła nauki języka, więc tam zaczęłam poznawać nowych ludzi i otwierać się na nowe.
Tak.
<laughs> I jak dziecko poszło już do przedszkola, to wtedy mogłam poznawać nowe mamy.
Czyli tutaj...
I tam oczywiście się otworzyły nowe możliwości, gdzie było dużo osób polsko mówiących, nowe kontakty. Człowiek zaczął się otwierać, wychodzić, bardziej być pewniejszy siebie.
Pewniejszy siebie, bo to jest też częsty powód braku pewności siebie w obcym państwie, szczególnie tutaj w Niemczech.
Dokładnie, masz rację. Dokładnie. Samotność, brak języka i brak pewności siebie. To są takie trzy podstawowe rzeczy.
Tak. Tak, z którymi się borykają osoby, głównie kobiety, teraz mówimy, po przyjeździe do obcego państwa, w szczególności mówimy teraz tutaj o Niemczech.
Tak.
No i przyszedł czas, że my poznałyśmy się z Dorotką, stanęłyśmy sobie na drodze i dzisiaj Dorota również należy do naszego zespołu The Royals Forever. Muszę pogratulować, ponieważ awansowała na wyższy poziom.
Dziękuję bardzo.
Tak, także naprawdę gratuluję i gratuluję dobrego wyboru.
Dziękuję.
Mieliśmy okazję się spotkać na takim fajnym spotkaniu już. Dorota nabyła pakiet startowy, pełny produktów, produktów wysokiej jakości aloesowych, który już jest odpowiedzią na jej potrzeby, ponieważ też ma problemy skórne, z wrażliwą skórą, jest mamą trójki dzieci, więc czwórki, ach przepraszam, czwórki dzieci.
Mhm. Tak. Czwórki.
Dorotka, przepraszam najmocniej.
Nic się nie stało.
Także widzicie, te potrzeby są, bo jak jesteś mamą, to wiesz, że dzieci trzeba umyć, myją włosy, ząbki, ciało.
Tak. A najlepsze są w sumie naturalne produkty.
Tak, naturalne produkty są najlepsze, witaminy tak samo przecież, prawda?
Dokładnie. I choroby. Wiadomo, dzieci chodzą do przedszkola. W przedszkolu z różnymi dziećmi się spotykają i tam takie produkty, które oferujecie, to są bardzo świetne produkty, naturalne i na bazie aloesu. Są świetne, po prostu polecam każdemu.
Dokładnie, a wiemy sami, jak aloes funkcjonuje, jak działa, jakie ma sam w sobie właściwości. To jest naprawdę cudowna roślina i Dorotka właśnie teraz już ma możliwość to korzystać, dołączyła i to mnie bardzo cieszy, że już pierwsze swoje korzyści razem ze swoją rodziną, z dziećmi czerpie. Ale co jest też wspaniałe tutaj, to jest to, że te problemy, o których mówiła Dorota, z którymi spotyka się kobieta po przyjeździe do obcego państwa, z którymi się boryka, to właśnie ta możliwość przynależności do naszego zespołu jest odpowiedzią na te problemy, odpowiedzią na te potrzeby. Ponieważ dlaczego? Ja też jestem Polką, która przyjechała do Niemiec. Ja przyjechałam z innej Moja sytuacja troszeczkę inna, nie będę tutaj teraz opowiadała tej sytuacji i też poza moim mężem, rodziną byłam sama i stworzyłam wspaniały zespół cudownych kobiet, który się ciągle rozwija, globalny zespół i ten zespół się powiększa, ale właśnie przesłaniem tego zespołu jest właśnie to, co teraz powiedziała Dorota, czyli po pierwsze samo przynależenie już do grupy kobiet przedsiębiorczych, które chcą czegoś więcej, do kobiet wspólnie wspierających się. Słuchajcie, my się naprawdę razem wspieramy. Każda pochodzi z różnych środowisk, tak?
Środowisk. Mm.
I Bereich po niemiecku, czyli z różnych zawodów, tak samo.
Dokładnie.
I każdy...
Ma inne też doświadczenia życiowe.
Właśnie. I my te wszystkie doświadczenia życiowe, te wszystkie zawody i każdą naszą indywidualność, bo każda z nas inny, dokładnie, jest indywidualnością, ale w połączeniu razem my tworzymy naprawdę coś wspaniałego, niesamowicie.
Każdy jest inny, prawda? Mm. No i wtedy wychodzą też fantastyczne pomysły.
Dokładnie, ta kreatywność jest wspaniała. Więc to już jest niesamowity pierwszy plus, czyli przynależność do tego zespołu naszego, który tworzymy, to jest jedna rzecz, bardzo ważna.
Mm. Dokładnie.
Kolejnym, czyli to już taka jest odpowiedź pierwsza tego problemu kobiet w obcym państwie, na przykład tu w Niemczech.
Mhm.
Kolejną kwestią jest to, że ty tutaj masz te możliwości również, możesz być klientką dla siebie, dla swojej rodziny, a możesz jednocześnie te możliwości rozwijać, działać, pracować, mając dzieci u swojego boku, decydując sama czasem, ile czasu chcesz poświęcić na swoją pracę i tutaj nie masz sufitu finansowego, jeśli chodzi o zarobki.
I dzieci nie są też ograniczeniem, prawda?
Ważne, ważne.
Mm.
Dzieci nie są ograniczeniem, dzieci są wręcz odwrotnie, motywacją, bo te dzieci, moja córka się przy mnie zawsze wychowywała, ja działałam z moją córką. To dziecko jest nauczone przedsiębiorczości, to dziecko jest nauczone już radzić sobie. Ono widzi, jak mama jest zaradna, więc szuka rozwiązań w życiu.
Mhm. No jesteś dla niej priorytetem.
Dokładnie, to jest numer jeden, naprawdę super.
<laughs> Dokładnie.
Tak, więc tutaj już kolejny plus masz, czyli sama decydujesz czasem z dziećmi, tak jak Dorota, czwórka dzieci.
Mhm.
No wspaniale, że to takie piękne bogactwo, że tak Pan dał tyle prezentów. To ja gratuluję, naprawdę, gratuluję.
O, dziękuję.
I tutaj nie masz, dzieci nie są tym ograniczeniem, jak mówiła Dorotka, tylko są motywacją, wsparciem, możesz już nauczyć i ty możesz ten czas ułożyć pod dzieci, pod obowiązki rodzinne, systematycznie, regularnie pracując, ty już zarabiasz.
Mm.
Możesz decydować swoimi zarobkami, w zależności od tego, ile czasu poświęcisz na pracę, to jakie będziesz mieć zarobki, możliwości są duże. Co jest bardzo ważnym kolejną kwestią, bardzo ważną kolejną kwestią, jest to, że ty nie musisz znać języka obcego.
Mhm. Dokładnie. W tym momencie nie trzeba zupełnie, można działać na swoim języku.
Dokładnie. Ty możesz działać z grupą docelową kobiet, Polek na przykład w Niemczech, tak jak ja to mam.
Tak. Mhm. Jest nas bardzo wiele tutaj w ogóle.
Tak się w ogóle... Bardzo dużo, słuchajcie, my znamy tyle kobiet, które się właśnie z takimi problemami borykają. Przede wszystkim brak pieniędzy, różne sytuacje rodzinne, dzieciaki, niemożliwość tego odnalezienia się, niskie poczucie własnej wartości.
To jest takie podstawowe, tak jak mówiła już Dorota właśnie, to jest to.
Tak.
I to jest odpowiedź naszej grupy, naszego zespołu. Czyli nie musisz znać tego języka. Mało tego, tak jak mamy ciągle eventy. My za tydzień jedziemy do Austrii, do Innsbruck razem z zespołem naszym. Niektóre osoby jedziemy. Ja się bardzo cieszę i to będzie niemieckojęzyczne spotkanie. Niemcy, Austria, Szwajcaria, to są te trzy państwa teraz będą.
Takie niemieckojęzyczne.
Italia, tak, niemieckojęzyczne. Będziemy teraz w Austrii za tydzień.
Italia też.
Tak, Italia też. I powiem Wam, że ja bardzo mocno podszlifowałam język właśnie przebywając wśród ludzi, tak samo działając.
Mhm.
Ja chcę, prawda, chcę. Ja nie muszę, ale chcę.
Dokładnie, bo to tylko wtedy działa, jak ty chcesz.
Dokładnie, <laughs> tak jest. Więc to jest też taka możliwość rozwoju, rozwoju osobistego, rozwoju właśnie języka, jeśli chcesz. I krok po kroku się uczysz, podnosisz kwalifikacje.
Mm. I ta otwartość. Trzeba być naprawdę otwartym, nie bać się.
Tak.
Bo to jest bardzo ważne, bo strach siedzi tylko w naszej głowie tak naprawdę.
Tak. Dokładnie.
To, co jest, to, co widzimy, to jest to, co sobie wykreujemy, ta nasza rzeczywistość. I jeżeli ktoś ma strach i boi się, to nie wyjdzie z tego, ale to po prostu to przychodzi naturalnie.
Tak. Tak.
Takie odblokowanie się i współdziałanie z innymi ludźmi pomaga w otwarciu.
Mhm. To jest dokładnie. I to przejście, to wyjście z tej strefy komfortu.
Tak, to jest bardzo ważne.
<clears throat> I co jest bardzo ważne, nikt się nie potępia.
Nie, absolutnie, ale każdy z nas może popełniać błędy.
Słuchajcie. Dokładnie. Tak. Dokładnie. Jak ja przyjeżdżałam i przecież, jak powiedziałam wam, stworzyłam ten zespół, ja jeździłam ciągle na eventy różne niemieckojęzyczne. Ja byłam sama. Każdy się zastanawiał, skąd ja jestem, kto ja jestem. To odpowiedziałam. Łamałam język, nie mówiłam gramatycznie. Nie szkodzi. Ale fakt, że mówiłam i zawsze szłam do przodu, dokładnie.
Ale szłaś do przodu.
I dzisiaj z perspektywy czasu ja widzę, jaki jest progres, jaki jest wzrost. I cieszy mnie to, że ja mogę dzisiaj tym dzielić się z innymi kobietami, które potrzebują, które są być może w tym punkcie, w którym ja byłam parę lat temu i że mogę być odpowiedzią na tą potrzebę, na tą pomocą.
Dokładnie. I ty jesteś z siebie dumna i wszyscy najbliżsi, którzy ciebie widzą i widzieli wcześniej i teraz.
Tak. Wspaniale, amen. <laughs> I co mnie cieszy, powiem wam, że tego się nie da kupić. Jeśli ty możesz pokazać innej kobiecie, innej osobie szansę, możliwości na rozwój osobisty, na zarobienie pieniędzy, na możliwości w danym obcym państwie i być odpowiedzią na te potrzeby. To jest coś cudownego. To się nie da naprawdę tego za żadne pieniądze kupić. Co jeszcze mamy? Jakie jeszcze korzyść jest dołączenia do naszego zespołu? To jest ta, że ty dostajesz gotowe narzędzia pracy.
Dokładnie.
Gotowe narzędzia pracy. Wsparcie nasze i gotowe narzędzia pracy.
Mhm.
Ty masz produkt, tak, produkt, logistyka, wysyłka.
Gotowy produkt, prawda? Mhm.
Ty nie musisz się zamagazynowywać. Dostajesz również dostęp do sklepów online, które są przypisane tobie, czyli masz już, firma ci daje własne konto, tak, i sklepy online, które już masz i ty za to nie płacisz pieniędzy.
Własne konto, prawda? Mhm. Mhm.
Teraz zobacz, jakie to są korzyści. To są niesamowite możliwości i korzyści.
Dokładnie.
Tak.
Co jeszcze chcemy wspomnieć? O czym porozmawiać?
Chyba... Proszę.
O czym jeszcze porozmawiamy?
Chyba, że macie wy jeszcze pytania tutaj do nas, to napiszcie, podzielcie się proszę, jeśli macie pytanie. Jeśli tu chcecie, napiszcie tutaj do nas teraz na tym live'ie. Jeśli nie, to skontaktujcie się z Dorotą lub ze mną, bo tak jak słyszeliście, te problemy i z czym się borykają kobiety, będąc w obcym państwie, pokazałyśmy Wam również możliwość i odpowiedź na te problemy. Więc być może właśnie to, co przedstawiłyśmy teraz Tobie tutaj, będzie odpowiedzią i korzyścią dla Ciebie. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, żeby się odważyć, nie bać się i zacząć po prostu działać. W tym miejscu, w którym jesteś. Nie czekać na odpowiedni moment, bo odpowiedni moment nigdy nie nastąpi. Najlepszy moment jest tu i teraz. Tu i teraz jest najlepszy moment. Zawsze wszystko zaczyna się od decyzji i tego pierwszego kroku i odwagi, żeby podjąć, zacząć działać.
Odwagi.
Także zespół nasz się bardzo mocno poszerza i powiększa i to jest wspaniałe, naprawdę. Każda wnosi dużo, coraz więcej. Możliwości zarobkowe, jak już Wam powiedziałam, są bardzo duże, są nieograniczone. Ty możesz decydujesz sama, ile czasu poświęcasz. I to jest piękne, że nabierasz tej pewności siebie, nie jesteś sama, jesteś w gronie kobiet prężnie działających, rozwijających się i które są na różnych poziomach i na różnych etapach.
I to w sumie nic nie kosztuje tak naprawdę.
Nic nie tracisz, tylko możesz zyskać.
Dokładnie. Także zapraszamy.
Tak.
Samy.
Zapraszamy. Dorotka, jeszcze chciałabyś tutaj przekazać coś od siebie?
Fajnie jest, ja tak ze swojej strony myślę, że najfajniejszą sprawą jest przetestować na sobie te produkty. Ja zaczęłam testować i swoim jakby doświadczeniem, swoim przekazem można to dalej polecać innym.
Polecić.
Ale my jesteśmy tym najlepszym doświadczeniem, które możemy wykorzystać.
Tak. I najlepszą reklamą sami będąc.
Dokładnie. Sami z własnego doświadczenia.
Tak. Także jeśli myjesz zęby lub twoje dzieci myją zęby, jeśli myjesz ty i twoje dzieci włosy, jeśli higieną osobistą wykonujesz każdego dnia i twoje dzieci, tak, jeśli na przykład witaminkę C bierzesz lub dbasz o system immunologiczny swoich dzieci, to to jest firma dla ciebie.
Oczywiście, myślę, że każdy to robi. <laughs> A to jest ważne.
A być może masz zwierzaki,
Też.
bo nasze produkty są świetne dla zwierząt i bardzo dużo weterynarzy również poleca. To też to jest firma dla ciebie. Więc warto spróbować, a polecając, warto spróbować i działać dalej. Tak. <coughs> Także tyle, kochani, od nas. Zapraszamy do kontaktu.
I do zobaczenia w przyszłości.
Do zobaczenia.